Dobry. Nowy film przeciążania mojej instalacji woltaicznej, co sobie działo <laughs> prawie pod czerwoną kreską. Woltaż jest tyle. Odciążą tak, LEDy odciążą. Tej perfolnicy idzie LEDy, a tej perfolnicki, tej idzie sobie grzałka do wody. Jeden akumulator, dwa trakcyjne, jeden jest od auta ciężarowego. I tak moja instalacja woltaiczna na jednym panelu odciążam wszystkimi. Tyle wolta mam. Komórka się ładuje. Powerbank już się ładował już dawno. Ładuje się laptop. W sensie takim. Komputer do składania. Dell. Na mierniku nic, muszę to podłączyć go. Ale to jeden panel. A jeszcze obciążenie ta lamp jest. Lampy to chłodzenie. Pokażę wam. Ja mam jeden panel. Ja sobie go ustawiłem tak. Dzisiaj ma być chyba ciepło. Lampy działają. Działają. Tak. Panel jest ustawiony tak. Już od rana złapał słoneczko tutaj i aż do zachodu. I on działa normalnie. Daje kilowatów mocy ciągłej. Muszę tak. Wymieniłem sobie przewody od perfolnicy, która o te kable, ten czarny i ten czerwony wymieniłem pod tym względem perfolnica wyrzucała błąd przy niskim napięciu. Wymieniłem i nie wyrzuca już tego błędu. Tutaj się grzeje woda. Becka. W dodatku muszę inną perfolnicę, to jest za mała mocą. Tyle wat bierę. O, fokus łap. A tyle w ogóle oddaję od panela. Tyle. Dużo daję od panela. Oddaję od panela dużo. Teraz powiem. Muszę go jednak przełączyć. Panel. Teraz. O, to jest do panela. Tak? A panel tyle produkuje energii.
Tyle panel produkuje energii. Za się teraz. Ja mam go tutaj podłączony miernik. Pod tym względem patrzcie na akumulator sobie. Tyle woltaż jak ustawiłem na tyle. Ustawię go i tyle volt mam. I się utrzymuje. Piosenka sobie gro. Ładuje cyszkę urządzenia. Ile się kurwa da. Ile się da. Sieci nie i da, to jest sieć. To jest sieć. To jest sieć. To jest gniazdko sieci. I sieć mam wyłączoną pod tym względem. Tylko ja dam woltaiki sobie. No, telefon się ładuje. I tyle mam mocy. Muszę to wyłączyć, prąd tam idzie. O, tyle prądu jest. Miałem tu ogrzewanie jeszcze, ale rura mi spadła. No. I teraz ja idę swojej sieci dwoma perfolnicami. Jedna jest do ogrzewania, a jedna jest do oświetlania całego tego. <clears throat> Kadar. To tak. Tym mogę odcinać prąd. Tych dwóch mogę odcinać panel słoneczny. Odcinam panel, odcinam to i dajmy. No. Tyle wat bierę. Jakby nic. A dużo oddaję od panela. Taki dzień jak teraz. Jak teraz, taki. Nie ma słońca. <laughs> Nie ma słoneczka. Nie ma słoneczka, ale daje od siebie dużo. To zimę to będzie tak samo. Zimę. O. Jak odłączą panele. Odłączam panele. Odłączam kontrolnik, o. I moc w akumulatorach pomniejsza się, ale też akumulatory radzą się takimi chwilami, jak nie ma w ogóle prądu od słońca. Łączą. O, teraz się wyłączyło to. To się nie wyłączyło, ale to się wyłączyło. Łączą prąd. Tutaj z tego. Łączą prąd.
Prąd jest. Ampery się powiększają. Włączam perfolnicę. Z reset. O. I gotowe. Prąd jest. Ładuję laptopa. Zaraz pokażę. O. Ładuję go. I go mogę odciążyć maksymalnie. O. Ładuję go. Nie sieci, nie sieci. To nie jest sieć. Ten kabel, ten powinien tu być do sieci głównej. Nie ma to sieci głównej. Jest tu, podpięty do perfolnicy, to też. To jest do tych lamp. Naprawiłem to i no. Jest elegancko. Ładuję cyszko. O. Cyszko ładuję. I prąd. On spada. Jest prawie na wyczerpaniu, ale daje panel. To jak teraz mam dom cały łączyć prądem, nie wiem, telewizor sobie grał w tym domu, telewizor sobie grał, mogę tak zrobić. Sobie telewizor gra sobie, a ja sobie w warsztacie drugą perfolnicą ciągnę mocy 100 W. To ja sobie mogę oświetlać garaż. Teraz włączę do tego. To jest na bardzo proszożerne prądy. No, oświetlenie jest małe, prożożerne. Małe. Tak, na razie garaż wygląda tak, ale piec już niedługo będzie odpalany. Już niedługo będzie włączany tutaj piec. Tu będzie poprzątane, tu tego bajzelu nie będzie. To będzie poprawione cyszko, tu będzie ruła taka dużo. Tu będzie ogrzewaniem szybkim od akumulatorów. Akumulatorów, jak co, to będzie dużo więcej. Nie tylko te, a jeszcze przy końcu będą dużo tych akumulatorów. Cała linia będzie akumulatorami. Nie wiem, tutaj nie zrobię taką szafkę akumulatorami. A, jeszcze jedno, to nie zapomnieć o tych ogniwach pożernych. Bardzo dobre ogniwa. Na Voltaica jest bardzo dobre ogniwa.
Tu bydzie BMS, który tylko bydzie ładować te ogniwa. Prądy, co bydōm szły, to bydōm grubym kablym. Tu bydōm ogniwa. Tak. Utrzymać sie swojej linii. I bydã mieć bardziej zapas swojej energii. Dużo wiyncyj energii bydã mieć. O. Mōm jeszcze generator jako zapasowe źródło energii. Jak mi padnōm akumulatory. No. No. Dajcie łapeczkę w górę, komentarz, co mam zmienić w instalacji woltaicznej, co mam dołożyć jeszcze dodatku, ja czytam te komentarze. Bardzo czytam. Czytam. Dzwoneczek, łapka w górę. No i do nowego filmu, kolejnego filmu. Jeszcze mam router tutaj podłączony pod woltaikę. Też czerpię energię. To też mam dużo tej energii. To na razie. Na kryzys mają nam ościnać prąd pod... Mają nam ościnać prąd. Ościnać tak, wyłączyć prąd i po chwili włączyć prąd. Regularnie nie wyrabiają prądem. I pod tym względem bydã mieć własne źródło energii. Pod tym względem bydzie to opłacalne. Jest to opłacalne. Nie dla wszystkich, ale ja robiã to na własną rękę. No, no i to. No. A perfolnica bydzie zmieniana na wiynksza. No. To na razie. Dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, dzwoneczek pod linkiem. No i na razie. Narka.